Szczęść Boże, witajcie. Komentarz do Ewangelii z dwunastej niedzieli zwykłej w roku C. A więc jesteśmy w Ewangelii Świętego Łukasza. Gdy Jezus modlił się na osobności, a byli z nim uczniowie, zwrócił się do nich zapytaniem: za kogo uważają mnie tłumy? Oni odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział: za Mesjasza Bożego. Wtedy surowo im przykazał i napomniał ich, żeby nikomu o tym nie mówili. I dodał: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Będzie odrzucony przez starszych arcykapłanów i uczonych w piśmie. Będzie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia weźmie swój krzyż i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Moi kochani, mamy taki bardzo istotny, ważny fragment w Ewangeliach synoptycznych, czyli Marek, Mateusz, Łukasz, kiedy Jezus pyta y, o swoją tożsamość, kim On jest. Pamiętamy tą scenę, ona na przykład u Marka jest umiejscowiona wyraźnie. Ewangelista pisze, Marek, że to było pod Cezareą Filipową. Tutaj tego nie mamy, za to mamy Jezusa, który się modli na osobności. Przed chwileczką jeszcze Jezus rozmnożył chleb dla tłumów. I o te tłumy tutaj teraz zapyta. Ale właśnie Łukasz zamiast mówić o miejscu, jakby mówi o sytuacji. Mówi, że Jezus się modli. Bardzo często u Łukasza Jezus się modli przede wszystkim przed jakimiś ważnymi wydarzeniami albo ważnymi decyzjami, na przykład kiedy wybierał uczniów, przed chrztem, przed przybyciem na górze Tabor i także tutaj właśnie. Jezus się modli, jakby chciał ten temat taki ważny obgadać z Ojcem, jakby chciał powierzyć go Ojcu, poprosić Ojca o, o to, jak ma to przeprowadzić, jak, jak, jak rozwinąć wątek, który, który się tutaj wytworzy w tej rozmowie o tym, kim On jest. Daje też jakiś wzór też dla y, swoich apostołów, takiej głębokiej więzi z Ojcem, bliskości, y, zażyłości. Y, I mówi do uczniów, za kogo tłumy mnie uważają. Ci, dla których właśnie przed chwileczką rozmnożył yy, chleby, których nauczał, których, których też uzdrawiał. I mamy odpowiedzi Jan Chrzciciel, Eliasz, prorocy. Yy, takie odpowiedzi, które są takimi odpowiedziami, powiedzielibyśmy, ludzkimi opiniami, ludzkimi obserwacjami, yy, wyłapywaniem pewnych podobieństw. Jan Chrzciciel, tak, Jezus też żył tak surowo, prosto jak on i tak dalej.
Ale Jezus pyta, a wy za kogo mnie uważacie? Jakby te odpowiedzi mu nie wystarczają, patrzy, czy jego uczniowie, ci, którzy z nim odbyli już dużą część formacji, kończy się jakby teraz moment, przynajmniej u Łukasza, takiej działalności w Galilei, a oni byli od początku, tak, przy nim, dokładnie widzieli jego cuda, czyny, widzieli, słuchali dobrze jego nauki, dokładnie, on im czasami tłumaczył nawet na boku. I, i zaprasza ich takiej pogłębionej refleksji nad tym, kim on jest na podstawie tego, co widzieli i słyszeli. Na podstawie tego wspólnego bycia z Chrystusem. Nie? Kim on dla nich jest. I wtedy mamy odpowiedź Piotra. Za Mesjasza Bożego. Tutaj y, różnie mówią komentatorzy. Niektórzy mówią, że on jest przedstawicielem wszystkich apostołów, oni tak samo myślą jak Piotr, a inni, że raczej Piotr to jest jego własna wiara, jakby odkrycie y, z łaski ducha, jak to potem Jezus powie u Marka, y, że tobie to nie objawiły ciało i krew, tylko właśnie jakieś światło Boże było. I ta odpowiedź jest pewnym wzorem dla apostołów, wzorem dla uczniów. My także mamy widzieć w Jezusie nie jakiegoś tam proroka, jednego z wielu, wyjątkowego człowieka, który może czynić cuda, ale Mesjasza Bożego. Namaszczony Mesjasz to ten, który jest szczególnie posłany przez Boga. Jest jeden, jedyny, wybrany, wyjątkowy, który ma wyzwolić naród ze zła, z nieszczęść i jakby na nowo go przyprowadzić do Boga, na nowo dać mu szczęście. I Piotr trafia, tak? Jezus, ta odpowiedź go jakby Jezusa satysfakcjonuje. Natomiast tutaj surowo im nakazuje, by o tym nie mówili. Dlaczego? Ponieważ, to pewnie już pewnie dobrze wiecie, oczekiwania wobec Mesjasza w tamtym czasie w Izraelu, który był zniewolony wiele lat przez Rzymian, szły bardzo mocno po linii politycznego wybawiciela, który właśnie wygoni wroga, odnowi świetność Izraela na poziomie politycznym, gospodarczym. Jezus nie chciał takiej wizji. Jego, jego jakby ym, rozumienie Mesjasza, tym kim on jest, jest zupełnie inne, jest duchowe, głębokie i nawet apostołowie sami do końca tego nie rozumieją, dlatego oni w pełni zrozumieją ym, mesjaństwo Chrystusa dopiero po Jego zmartwychwstaniu. I to też jest powód, dla którego On im zakazuje jakby tym więcej się zajmować. Ale już teraz w jakiś sposób jakby pokazuje im, w jakim kierunku powinni myśleć o nim jako Mesjaszu. I to jest dla nich też lekko szokujące, bo Jezus mówi, że ten Mesjasz będzie cierpiał, będzie odrzucony, tak, przez starszych arcykapłanów, uczonych w piśmie. Wręcz musi, tutaj dosłownie jest, musi wiele wycierpieć. I to nie chodzi o to, że jest taki ojej przymuszony, no tak, nie ma wyjścia, ojciec tak wymyślił, ja muszę to podjąć. I tutaj nie jest takim właśnie kimś, kto jest skazany i przymuszony do męczeństwa. Nie. Tutaj to musi oznacza, że ten element cierpienia, męki, śmierci wręcz jest jakby wpisany w plan Ojca wobec niego. Tak? W drogę Mesjasza jest to wpisane, jest to po prostu tak ma być, to będzie obecne i, i, i to, tego nie da się zmienić. To tak jest plan Ojca, który będzie zrealizowany, stąd musi. Tak? Jezus to podejmuje w wielkiej wolności, tak? On współdziała z Ojcem. Ale trzeciego dnia zmartwychwstanie. No ta perspektywa właśnie bardzo pozytywna, która, która jest ostatecznie, nie? Że ta, ta droga, nie mamy w naszym chrześcijaństwie Jezus, ani my nigdy nie cierpimy tak bez sensu i bez nagrody, bez, bez zwycięstwa. Potem nagle jest przejście do wszystkich, jakby Jezus mówi do, do wszystkich, jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Jezus zaprasza wszystkich do tego, by szli za Nim, a więc Go naśladowali. Tutaj pójście za Nim oznacza kształtowanie życia według Jezusa, na wzór Jezusa, tak jak On robił, myślał, czuł, działał, tak ja chcę przeżywać życie. Tak? To jest zadanie każdego ucznia, stąd nosi nazwę chrześcijan. Naśladować Go. I aby to robić, potrzebujemy zaprzeć się siebie, tak? Czyli zrezygnować ze swojej wizji, swojego myślenia, swojego stylu bycia. Nie tak po prostu, bo Jezus to nakazuje, ojeju, no nie wolno mi, zabrania mi. Nie. Chodzi tu o to, że y, mamy być wolni. Mamy zaprzeć się siebie wtedy, kiedy trzeba będzie realizować cele Jezusa, zadania, które On nam daje. Tak? Chodzi o taką wolność, rezygnację z siebie, by pójść za Chrystusem i za tym, do czego On mnie zaprasza, czy na co mi wskazuje, co mi zadaje. I stąd właśnie taki jest sens tego zaparcia się siebie. Mamy też jeszcze inny element tej drogi za Chrystusem, znoszenie cierpień, przeciwności, trudności, to jest ten krzyż, oznacza to ten krzyż, każdego dnia, a więc codzienny trud, aby spokojnie, łagodnie, z wiarą, taką wielką ufnością przyjmować owe krzyże, owe trudności, bóle, cierpienia, przeciwności. Tak? To jest jakby też element tego pójścia za Chrystusem, ale tutaj Jezus dodaje na końcu to zdanie o tym, że gdyby przyszły prześladowania, nie? Gdyby trzeba było wybrać między tym światem a opowiedzeniem się za Chrystusem, wybrać życie z Chrystusem albo życie ziemskie, to mamy pójść za Nim. Pójść za Nim nawet poświęcając życie ziemskie, gdyż On nam to wynagrodzi pełnym szczęściem kiedyś. To tak, gdy chodzi o sam komentarz, jakieś wskazania dla nas, światła. Przede wszystkim mamy raz na jakiś czas, dlatego nam Kościół badaje ten tekst dość często nawet w różnych wersjach Markowej, czy właśnie dzisiaj mamy Łukaszowej. Pytanie o tożsamość Jezusa jest pytaniem do mnie, bardzo osobistym, do chrześcijanina. Nie? Mam dać indywidualną odpowiedź. Kim dla ciebie jestem, mówi Jezus. Kim dla ciebie jestem na ten moment?
Nie? Kim dla Ciebie jestem? Nie, czy jestem tym, który y, y, ma spełniać Twoje oczekiwania, marzenia, pragnienia, tak jak u Izraelitów, którzy ma, marzyli o tym, że ich Mesjasz wyzwoli z niewoli i odnowi Izraela, przywróci świetność? No właśnie, czy taki, tak, tak to sobie Jezusa wyobrażam, który mi odnowi moją świetność, przywróci mi tutaj, pocieszy mnie, pogłaszcze, będzie takim wow, da mi taki fa- fajny stan tutaj na tej ziemi. Czy właśnie raczej szukam Jego drogi i rozumiem, że co, o co innego Mu chodzi. Inaczej mam Go rozumieć, inaczej Go przeżywać, inaczej są inne elementy w, w pójściu za Nim, tak? W rozumieniu Go. Jak Go rozumiem, tak? I jak na Niego patrzę, co od Niego oczekuję. Bardzo ciekawe pytania, które mamy. Co ja oczekuję od Jezusa właśnie? Czy będzie mnie pocieszał, głaskał, czy też i właśnie zaprosi mnie do naśladowania siebie, do drogi, która jest drogą trudną często, rezygnacji ku wielkiej chwale. Ku wielkiej chwale. Drugi temat to jest ciągłe poznawanie Chrystusa. Zaproszenie, byśmy ciągle Go poznawali. Ewangelia czytać, aby Go poznawać, pokochać, naśladować. Coraz głębiej, coraz głębiej i mocniej. Trzeci wątek to jest to, że tutaj cały ten tekst służy temu, by wejść na drogę Chrystusa. To nie jest po to, żebyśmy sobie tu dywagowali. No, ciekawy pomysł, ciekawa koncepcja ma, proponuje Jezus życia. Wow, zaparcie się siebie, no fajna sprawa. Nie. Tylko to nie jest do dyskusji, to jest do tego, by w to wejść, by spróbować, by, by, by gdzieś dla Niego zacząć rezygnować i zobaczyć, co się stanie. Zobaczyć, to, to jest, to jest zaproszenie na wejść na drogę, wejść na drogę. Masz, bracie, siostro, wejść na drogę, ja też. Nie? Każdego dnia, właśnie każdego dnia przyjąć Jego wolę, naśladować Go, odzwierciedlać w sobie Jego życie. Nie? Konkretnie, w konkretnych małych decyzjach, w postawach, w odczuciach, w reakcjach i tak dalej, i tak dalej. Na to przyjmijcie błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty.